A więc lampa numer 2. Takie miejsca we warsztacie też są potrzebne, gdzie można nabrudzić i nabłocić. I to właśnie tutaj sobie sprawdzimy, którędy ta woda do lampy się dostaje i dlaczego. Nie wiem, czy to widzicie, bo tak naprawdę jest tak duży pęd powietrza, że te bańki od razu pękają. Czuję, że gdzieś tu po czole dostaję. Ale pędy. I właściwie to jest jedyne miejsce. To jest takie jedyne miejsce, gdzie jest jakaś nieszczelność. No troszeczkę tam przy tym drugim deklu gdzieś już pęka pewnie. Ale tutaj bardzo mocno i to wcale duże ciśnienie nie jest zrobione, bo nie zaślepiłem tam z dołu jeszcze. O, tą wtyczką powietrze ucieka, tutaj ucieka, także wszystkie wtyczki, wszystkie ujścia tego powietrza nie są zaślepione, a tak i tak bardzo mocno widać nieszczelność na tym deklu, mimo że jest mocno dokręcony. Wszystko spowodowane przez to, że raz pewnie guma już jest stara, a dwa, no to mamy zdeformowane tutaj gniazdo, ono było klejone, ten rant już nie jest taki, jaki był pierwotnie. Jest tam odtworzony i okazuje się, że nie do końca tak, jak powinien być.